Wszystko się już trzęsie, kiedy leci w bicie bas. Mój ziomal producent mówi: Kubańczyk, rób rap. Moi ludzie to nie M C, chociaż każdy ma grube loty tu po M C, tak się bawi skład. Nikt mi nic nie dał, a twoi ziomale to każdy by sprzedał. Mówisz nielegal, że życie jest ciężkie, bo ziomek się przećpał. Kurwa komedia, mało lat nawija, że żyje na getach. Przerwa, drodzy rodzice, nie kupujcie dzieciom już majków na święta, bo majki się pali, mam kilku ziomali, co świat ich nie słyszał, a my rozjebali. Lecimy na fali, bo rap to jest życie, a wersy tu lecą jak skała strzał. Na bicie tsunami zostawiam już pustkę, jak bolą cię wersy, idź płakać w poduszkę. Ej, jadę z ziomkiem sekus siedem za gotówkę, ej. A dla ciebie to my mamy już te trumny, ej. Bo kasuję cię, jak jesteś jakimś durniem. Wchodzę, zabijam, chłopaki se grają tu bilard i podbija panna, mówi, że chce drina, ja polewam jej to tequila. Jak jedziemy do mnie, to puszczam jej bicik i ona mi mówi: masz skilla. Baby chciała się podlizać, chociaż ja tylko z nią sypiam. Chyba to nie Ameryka, a mam takie stany, że sobie odpływam. Telefon dzwoni, to chyba policja, się im przypomniało, to będą rozliczać. Nie interesuje muzyka i z moimi braćmi codziennie ten freestyle, tylko już nasza dzielnica. Połowa się między blokami rozlicza, chłopaki poznali styl życia. To ty sam wybierasz, co chcesz tu od życia. Mi wszyscy mówili, weź zostaw te rapy, a teraz mam życie muzyka. Ej, ej, no i tu bawię się na bitach. Ludzie mnie pytają, Kubańczyk, kiedy tu wjedzie płyta? Mama chciała sprzątać, ale już nie musi, czemu pytasz? No bo synek pozamiatał, tracie kurwa Ameryka. Lecę se betą i patrzę na osiedla beton. Tu tyle historii, że każdy zapisałby notatek ton siedemdziesiąt. Niebiescy ciągle tu węszą i potem się szczycą, że coś osiągnęli, jak złapią mało lata z piechą. Najlepsze jest to, że obok robione są deale. Ja robię muzykę i jestem jak dealer. Popuszczasz te traki jak kokainę, zamiatasz do nosa i euforia synek. Ja ciągle tym stylem na traku tu płynę, choć nie walę dragów, się uzależniłem, bo rap uzależnia mikrofon jak bledka, palimy je codziennie na polskie osiedla. Ty palisz je codziennie na polskich osiedlach, hej. Palimy je codziennie na polskich osiedlach, hej. Piszę te teksty w kółko, hej. Mój ziomal mówi grubo, hej. Siedzimy sobie wieczorem, bo zamiast balować pracujemy w studio, hej. Daję mi deale i płynę z tym echem i wiem, że rozjebie potem leki river. Jak chcę grać koncerty, muzyka mu jeden. Niedługo rozjebie, niedługo rozjebie, hej. I cała Polska niech usłyszy, hej, jak to robią zawodnicy, ta, wychowani na dzielnicy, ha. Ja pływam na bitach jak surfer, ja pływam na bitach, chcesz więcej. Ja działam jak piksy wykręcę, na moim koncercie twe ręce. Ty znowu podejdziesz po więcej, wiesz, ładnie wyglądasz w sukience. Kubańczyk, weź zabierz mnie merce, kochani, kończymy B M C. Hej, hej, no i takie robię sobie hity. W kilku wersach już poznałeś moich ludzi z tym dzielnicy. Marne łaki niech nacisną replay, bo każdy z nich milczy. Nie szczaili chyba tekstu, jestem szybszy od Kubicy.